Z krzakiem chyba.
No chyba nie ma. Nie wiem, ty jesteś na Coś masz, że jesteś na innym serwerze jesteś po prostu, nie wiem jak.
Kurwa, nie mogę być na innym. Powiedzcie mi, czy jak jesteście w lobby, to widzicie mnóstwo serwerów, czy tylko jeden jakiś freetp.org?
Jak w lobby jesteśmy? Że w tym, gdzie tablica biała?
No jak jesteście w lobby.
No z 5 serwerów jest. No tak. No mówię, że
Halo, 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 halo.
No. Drzwi. No. O, dobra, teraz mam spokój.
ci mówię, według mojej diagnozy musisz.
Dobrze. Powiedz mi jedną rzecz, jak jesteście w lobby, to ile widzicie serwerów?
Tak.
W sensie 5 aktualnie, czy tylko, czekaj, odśwież.
No ja widzimy 5.
Ja widzę tylko jeden, który się nazywa serwer dwukropek freetp.org. Pokazany. Bo pokoi mi pokazuje, że 65.
No to 5 takich normalnych nazw jakichś graczy losowych.
Bo mi pokazuje populacja 176, pokoi 65, a widzę tylko jeden pokój.
Czemu?
Dołącz do prywatny. Tak? Czy to zadziała? Tak. Ja pierdolę, ale cudo, ale cudo.
Ja pierdolę.
Co zrobiłeś?
Bo musiałem zmienić, jak miałeś tam
Bo musiałem zmienić, jak miałeś tam
Dobra, chłopaki,
EU.
EU całe, no nie?
łączę, dajcie kod.
Nie mów przez grę. Nie mów przez grę.
A, sorry. Jak miałeś te EU w jakiej tego rejonie, to musiałem zmienić i jeszcze Czekaj, kręgle zrobię. Kurwa, zabrałeś mi to.
Nie da się.
Kurwa. Na chuj ty dwa rzeczy naraz podnosisz.
Ja mogę czy, właśnie. Zabrał mi.
To ile ty masz tych rzeczy? Puszki trzyma, kurczę, na pasie, pa.
Ja mam 4. Naraz mogę mieć. Stojaki tak samo 4 mogę.
No.